Siemano mordy, w oczekiwaniu na nowy event mam dla was coś innego. Dzisiaj spróbujemy, a w zasadzie spróbowaliśmy ostatnio na live i się udało, zrobić draft, który jest oceniony, jeśli chodzi o pierwszą jedenastkę, na co najmniej piętnaście milionów. Nie było to proste, ale się udało i następnym moim celem będzie taki drafcik oceniony, wyceniony, może inaczej powinienem powiedzieć, na dwadzieścia milionów. Czy mi się to uda? Zobaczymy w najbliższych dniach. Póki co smacznego, jak coś sobie dobrego jecie, oglądajcie, zobaczcie, jak to wyszło i pamiętajcie o biletach na mecz charytatywny pod spodem, link w opisie, wszystko chyba wiecie. cztery trzy trzy holding. Biorę. Sprawdzam. Eee, nie wiem, no Madisona, żeby nam po prostu tutaj nie wykorzystać tego potencjału na Sona i resztę. Eto dziewięćdziesiąt cztery. O, to może być droga karta. Może z bańki będzie kosztował. Wiktor Ibarbo dziewięćdziesiąt trzy. Nie wiem, czy to nie były dwa miliony teraz. I na lewej stronie, kto to może być teraz? Jak wezmę Leao, to trochę sobie zamknę drogę, żeby go później mieć lepszego. Więc ja bym wziął kogoś innego w tym momencie. Takiego Carrasco na przykład, żeby tylko był. No nie, no dajcie coś lepszego na środku. Puyol dziewięćdziesiąt, no on dużo nie będzie kosztował. Zobaczmy obrońców. Może akurat. King na środku. Van Dijk. Van Dijk tu musi wpaść. Lucio dziewięćdziesiąt jeden. No dobra, to na lewą stronę idziemy. Carlosa potrzebuje albo, albo Theo osiemdziesiąt dziewięć. To też jest druga karta. I na prawej stronie kto? Pff, obojętne chyba i tak. Może to być Scott. Eee, dobra, bramka tak. Szukamy dalej. O, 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 o. Jest Carvajal. Czad, dziewięćdziesiątka piątka Carvajal. Ronaldo dziewięćdziesiąt pięć. osiem przecinek trzy miliona w tym momencie. Tylko nie wiem, czy to jest ta wersja. Bo on ma chyba dwie. Czy jedną. Teraz to już nie wiem, ale Eto można dać tutaj. Nie wiem, czy on nie ma dwóch takich. Ale to jest chyba ta wersja, no osiem przecinek trzy. Dobra, dobra, dobra. Teraz na spokojnie. Zróbmy to tak, żeby było dobrze. dziewięćdziesiątka piątka jest tylko jedna. Okej, dobra. Myślałem, że wiesz, ma z innymi może playstylami, żeby się różniła, nie wiem, bo tak w tej Fifie to się można już pogubić. Potrzebujemy dobrego pomocnika jeszcze jakiegoś. Na przykład Juda dziewięćdziesiąt trzy. Dobra.
Eee, I kto teraz? Kto jest droższy? Dybala czy, czy Gomez może? Gomez pół bańki? Dobra, to biorę Gomeza. Tylko nie mam gdzie go dać na razie jeszcze. Tu nie ma nic. No potrzeba kogoś jeszcze. Jeszcze kogoś trzeba. Palmer dziewięćdziesiąt pięć. Dobra, wbijaj tutaj. Baśka dziewięćdziesiąt trzy na lewą obronę. No nie, bo tam jest... O, tam jest Hernandez. Teo, Teo. Teo będzie droższy, myślę. No chyba, że Baśkę byśmy tutaj dali, a to już tak na siłę trochę. Okej, dobra. Liczymy. Jakieś zmiany jeszcze? Zaraz zobaczymy, ale spróbujmy policzyć. Drodzy widzowie, mamy coś takiego, podsumowując, siedemnaście i pół miliona jakieś. No jakbym Gomeza tutaj wrzucił jeszcze na siłę, na przykład tu, no to mamy siedemnaście i pół, niecałe osiemnaście milionów. Więc jest zrobiony. Draft wartości piętnastu baniek jest. Następny do upolowania to musi być dwadzieścia, ale najpierw ten trzeba zagrać. Tibo zwykły. Oj, Stam, Hernandez, Paredes, Kanu. Dobra, no ja mam lepszy, ale jak będę grał, to się okaże. jeden zero, niestety, Kanu i Greedy. No sto procent to jest Polak, który wysnajpił po to, żeby popsuć drafcik. No to. Lobem. Lobem! Spalony, nie! Nie! Ja jestem jak Nani w tym momencie. Normalnie Nani. <laughs> Ale wiecie, że sam automatycznie mi poszedł na tą piłkę? No nie, no hit. Dobrze jest, Eto. Uff, na jeden do jednego. Nie było offside'u, Rashford. Aj, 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 aj. dwa do jednego, Marcus Rashford. Haha, Jude. Szybka odpowiedź, dwa dwa.
Jest trzy, jest trzy. Trzy do dwóch. Tak się to robiło, bo nie pamiętam. Chyba tak. Coś takiego po pierwszej bramce robił i później pauzę naciskał? Coś, coś w tym stylu? Koniec. Dziękuję bardzo. cztery do dwóch. Udało się ugrać. Ej, to smakuje naprawdę dobrze. Druga runda przed nami. Co my tutaj mamy? Mecz numer dwa. Zaraz się okaże. Martinez na bram... Piątka w obronie. Petit, Vieira, Cruyff, Hult. Ej, to też jest drogi draft. Ten Vieira i Cruyff to, to już daje ponad dziesięć baniek. Dobra. Przypresowane trochę jeden zero, ale tym Ronaldo się dobrze gra. Ogólnie takie ruchy ma, których jeszcze nie widziałem u nikogo. No ale wiecie, no osiem baniek dać za kartę. Nawet rzadko się gra na kogoś, kto go ma, a co dopiero mieć go w swoim składzie. Dwójeczka w siódmej minucie. Dwie Ronaldo. Lewa, prawa noga. Po ziemi, górą, przewrotką. Spięty z połowy, nie ma problemu. <laughs> Cztery bramki w dwadzieścia minut. Rage quit, no to tak się musiało skończyć. Wojciech Szczęsny. Pele dziewięćdziesiąt sześć, to będzie dobry pojedynek. Pele kontra Ronaldo Nazario. Co? W półfinale ziomek oddał mecz? Jachu, to ty byłeś! W której ty rundzie jesteś? Która runda? Opowiadaj, półfinał to był? Czy nie? Ostatni mecz, wielki finał. Here we go. A S Rotterdam. Howard na bramce, znowu ten sam, Zaire Emery, fajny. Pele, Doumbia, Baggio, dobra. Chyba najlepszy skład z dzisiaj. Ale pamiętajcie, że mamy Ronaldo. Lewa noga. <laughs> Jakie to są strzały! To są petardy takie.
Oj, przesuń. Nie ten róg, niestety. Kto to był? Dumbia. O nie. Muszę kasować Dumbię. No to będzie bramka, drodzy widzowie, niestety. Dwa do jednego. Ładnie. Oj, może być G G, jak on to trafi. Nie, nie po takim... Hat-trick Dumbi. Po takim babolu, że szkoda gadać. I Barbo jeszcze stwierdził, że walczymy. trzy do dwóch. Szybki kick-off. Nie, jaka przebitka. No nie, no kam... Nienawidzę takich bramek. Oj, po prostu nienawidzę. G G, pięć dwa. G G. Dobry drafcik, naprawdę dobry drafcik. W finale porażka, ale ten Nazario przemocny. Następnym razem robimy draft, który będzie kosztował co najmniej dwadzieścia baniek, o ile się uda.